Witajcie w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku powiem wam tak, że nie będę nagrywał już odcinków z Fabianem, ponieważ Fabian zrezygnował, bo ma dłużej lekcje ode mnie. No i zrezygnował i powiedział, że nie chce nagrywać. Nie wiem, czy się obraził, czy coś. No ale dziękuję za subskrypcję. Już mam 3. Proszę was, zasubskrybujcie więcej. Innym dajecie po ile subskrypcji, a co ja mam robić takiego, żebyście mnie subskrybowali? Napiszcie w komentarzu, co byście chcieli, żebym nagrał. To nagram. Bitwę na śnieżki, coś takiego, jakiegoś, nie wiem, vloga rano, czy coś. I pod tym filmem zasubskrybujcie i napiszcie w komentarzu, co byście chcieli. I taki jeden komentarz widziałem pod moim filmem, jak mówiłem, że ściągnę GTA z internetu. No i to nie udało się, a napisał z dupy ściągniesz GTA z internetu. To ja tylko zobaczę jego filmy i napiszę mu to samo, jeszcze gorzej. Ten, kto mi to zrobił. Napisał tak. Ja znajdę ten komentarz. No i subskrybujcie. Na razie to tylko 3. A widziałem, że taka dziewczyna, co nagrywa jakieś tam bekę z gimnastyki, to już mają 19 subskrypcji. Ja nie wiem. Jutro mi się nie uda nagrać takiego filmiku, ale w poniedziałek, dzisiaj mamy środę, i w poniedziałek albo we wtorek mogę dla was nagrać vlog poranny. No i to by było na tyle w tym odcinku. Łapkujcie, subskrybujcie, naciskać dzwoneczek. No i pa pa.